Rytuały, koty za zawsze.
Rozumiem, że nie jest pan przebieranym księdzem.
Nie.
Drugie życie, ja wierzę na przykład w reinkarnację, to na pewno.
Robię zaklęcie na kartach tarot.
Śnił mi się normalnie robal.
Halloween to święto obchodzone w wielu krajach, które z roku na rok staje się coraz bardziej popularne w Polsce. W kulturze popularnej można napotkać wiele odniesień do tego zwyczaju, szczególnie jeśli znacie angielski i śledzicie poczynania Edyty Górniak. Co Polacy sądzą o Halloween? Dzisiaj zamierzamy to sprawdzić. Ja jestem Turowski, a to jest Vox Populi. Słuchajcie, obchodzicie Halloween?
Tak.
Zdecydowanie.
Tak, obchodzimy.
Czasami tak, jak mamy jakąś imprezę okolicznościową i się przebieramy wszyscy.
Nie.
Okay. A ty?
Pół na pół.
I think it's brilliant. It's great for the community.
Family time, go out trick or treating, chaps.
I think it's very gay.
Wiadomka.
Tak. Wiadomka.
Tak, tak.
Oczywiście.
Halloween czy Wszystkich Świętych?
Eee, nie wiem. <laughs> Pomidor.
Jedno i drugie. Ja jestem wierzący, e, ale jakby nie, po, nie, nie lubię skrajności, więc jakby uważam, że wszystko jest dla ludzi i dla mnie i Halloween jest w porządku. Wszystko zależy od intencji. Jak e, nie chcemy nikogo krzywdzić, ani w sumie nie mamy złych zamiarów, no to można jakby obchodzić jedno i drugie.
Halloween.
Mm, to i to. Dziady.
Nie wyklucza się. Wieczorem można iść na grobę następnego dnia, a dzień wcześniej można poimprezować.
No to są, myślę, że trochę inne wydarzenia, bo na przykład ja od, bardziej patrzę na to Halloween jako takie, taki pretekst, żeby zrobić właśnie imprezę, żeby spotkać się ze znajomymi.
Napić się alkoholu.
Też.
Czy jak ludzie świętują, to ktoś tego potrzebuje, no wie pan. Ja jestem bardziej historykiem, więc no powstało po prostu w pewnym momencie.
Ale rozumiem, że nie jest pan przebieranym księdzem.
Nie.
Okej, no to jednak Kościół katolicki chyba ma takie podejście dosyć negatywne, jeśli chodzi o Halloween.
A
Jako instytucja.
Tak, ale ja jestem księdzem starokatolickim.
Jeśli chodzi o Halloween, to to jest amerykańskie święto, nie nasze.
A ma pani jakieś zwyczaje związane z Halloween?
Nie, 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 niezbyt bardzo.
Dynie, dynie tam robię na przykład, nie? Z mamusią tam dynie wycinamy, także, także to wszystko było, a tak cukierków to nie zbieram, za stary jestem, nie?
Okej.
E, rytuały, koty za zawsze. E,
Nie możemy tego puścić na YouTubie.
No zawsze staramy się coś wykombinować, e, chociażby wydekorować mieszkanie.
Zbieram cukierki, rozdaję cukierki innym dzieciom. Lubię czasem straszyć też dzieci, które przychodzą do mnie do domu.
Ym, jem cukierki, które wcześniej zbieram um, i przebieram się przeważnie.
Dynię robiliśmy teraz. Ja zrobiłam wiedźmę, córka zrobiła nie wiadomo co i on zrobił coś z blizną.
Ja na przykład kiedyś e, chodziłam z e, moim wujkiem i on miał piłę łańcuchową. Chodziliśmy z tą piłą.
Jak już y, idziecie na imprezę, no to za, za co się przebieracie albo za, za kogo?
Nie wiem, za klauna chyba.
Adventure Time, Finn.
Laszlo, What We Do in the Shadows.
Nadia, What We Do in the Shadows.
Narzeczona, który nie żyje.
Stary, ja bym się obawiał na twoim miejscu.
No nie wiem, no jakąś ikonę popkultury, nie wiem.
Okej, ale to coś strasznego powinno być.
Coś strasznego, no właśnie nie wiem. No kurde, Fre Freddie Mercury.
Jeśli mam się pomalować, to się pomaluję, tak.
Przebieram się za zamordowaną balladynę siostrę Alinę. Będę mieć taki koszyk maliny i malin, będę taka krwawa. No i mój chłopak też będzie za księcia Kirkora przebrany. Znaczy planuję, on jeszcze pewnie tego nie wie, że będzie za, za przebrany za Kirkora, ale planuję, żeby był.
To jest wasza wspólna decyzja.
Będę się przebierać za Karolinę. Tak, z takiego, jakby to jest...
Derpiński?
Witam serdecznie wszystkich w ten dolarsowy wieczór!
To będzie to inspirowany strój, mogę powiedzieć, od autora pewnej mangi, który właśnie rysuje mangi horror. Więc na pewno będzie straszne.
Nie wiem, z jakiegoś druida może się przebiorę, albo...
Za Wardęgę.
Za Wardęgę, za Stiuszę przebiorę.
Nie, lepiej nie.
Nie, bo mnie ten...
Mniej śmieszna, no wiadomo, że dziewczyny zawsze jakieś tam bardziej sexy, nie? Niż...
Oboje są dobre, ale chyba straszne wolę.
Chyba straszne. Sexy musisz wybrać.
Chyba straszne. Nie no, straszne, straszne.
Ja mam narzeczoną, także y, wolę y, jak ona jest na straszno, a na inne dziewczyny nie patrzę.
Lateks zostawiamy na Meet Latex Coach.
Tak. Dobra, to chyba nie znam tej imprezy. A wierzycie w duchy? Jakieś zjawiska paranormalne?
Nie, wierzę w Boga tylko.
Nie.
Nie. Nie.
W duchy może nie, ale no w jakieś tam istoty po prostu.
Wierzę, oczywiście, że tak. No jak może ich nie być?
Nie odrzucam, ale też nie potwierdzam, bo od kiedy mam kota, to w ogóle, nie wiem, nie mam takich lęków, że cokolwiek.
Kot obroni.
Wiem, że są na pewno jakieś dusze, drugie życie, ja wierzę na przykład w reinkarnację, to na pewno, ale czy w paranormalne zjawiska, to może, może tak.
Oglądałeś film z Patrickiem Swayze i wierzysz w ducha?
I, co? Jaki?
Kiedyś może się bałam bardziej, że nie wiem, wiatr zapiszczy okno otwarte, coś, a od kiedy mam kota, mam takie pituś pewnie.
Robię zaklęcie na kartach tarot, więc...
Okej, dobra, to chyba się trochę boję.
No, powinien pan.
Naprawdę? A jakaś straszna anegdota związana, nie może nie z Halloween, ale może coś paranormalnego ci się w życiu przydarzyło?
O Jezu, codziennie.
Czaruje coś?
Szczęście jeszcze nie. Zobaczymy, co będzie przez parę lat. Ja już zaczynam się boić.
Światła, które same się włączały na przykład.
A rachunki zapłacone?
Tak, tak.
<laughs> Dobra, bo może to było przyczyną.
Staramy się robić to na bieżąco.
Ja w ogóle duchy odprowadzam, więc to jest dla mnie taka codzienność. E, więc jakby codziennie mam z tym styczność. E, co, jakieś takie dziwne rzeczy się zawsze dzieją, nie? Otwieranie drzwi same z siebie i tak dalej, no to wiadomo.
Yeah, but sometimes I saw a really big uh, ghost uh, next to, to me in my life.
Oh, you, you look scary.
Ah, for real?
Na przykład chipsy nam e, spadły po prostu ze stołu i to tak wyglądało.
Może okno było otwarte, wiatr wiał czy nie?
No właśnie nie, było wszystko pozamykane.
Ja osobiście nie miałam, więc...
Nic tam jakaś butelka w nocy sama nie strzela się, telewizor nie włącza?
Normalka, to normalka. Ktoś tam puka do drzwi w środku nocy, ktoś tam chodzi po dachu, ale to normalne, z tym już można żyć.
One time I was, I was like uh, getting with this girl in a nightclub, and then I went home and pulled down her trousers. And she had I sucked it anyway, but...
Śnił mi się normalnie robal, taki, że ci to wytłumaczyć, no, no powiedzmy taki większy pająk, nie? Z, z okiem na górze, obudziłem się i widziałem ducha, no, znaczy tak, no, może nie wiem, wy, wypity lekko byłem wieczorem, także może mi się coś uroiło, ale, ale normalnie to wiedziałem, pierwsze co wstałem, to chciałem mu normalnie plombę, nie wiesz o co chodzi.
Zaszła taka historia po śmierci mojego dziadka, doszło, no jakby samochód mojego dziadka się zapalił po jego śmierci, w dzień pogrzebu w sumie.
E, Jak byłam na wsi, właśnie zbierałam cukierki. Była, był tam taki mini las, był tam taki domek. Okazało się, że drzwi są uchylone. Widać było tylko jakby przez tę szparę taką w drzwiach światło i cienie takie. W zasadzie krzyki, jakby ktoś w kogoś, w kogoś czymś rzucał.
Um, jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł.
A co zrobić, jak przychodzą dzieci po cukierki?
Nie, no to wtedy moja mama jest zawsze przygotowana na przykład.
Nie otwierać drzwi.
Okay.
Tak właśnie robię.
Zależy, czy lubię te dzieci, bo w bloku są różne. Niektórym daję szczoteczkę do zębów.
Ja zawsze daję, bo jak byłam mała, to uwielbiałam robić psikusy i zawsze psułam te domy, rozsypywałam mąkę, więc zawsze daję.
Nie wiem, nie przychodzą, nie przychodzą do nas, także...
Właśnie, no, nie przychodzą.
Dwa lata temu miałyśmy takie, te takie fasolki wszystkich smaków, co im wrzuciłyśmy.
I dały, dałyście tylko te niedobre.
Yy, no, trochę tak.
No nie wiem, dychę dać.
Okay.
Myślę, że dycha no jest lepsza.
No lepsze chyba niż rozwalone drzwi i okna, nie?
<laughs> No tak.
Miała pani jakieś jajko albo coś takiego?
Tak, zdarzało się. My mieszkamy tutaj w centrum, także szczególnie tych dzieci przychodzi sporo.
I co, nie ma psikusów potem?
Nie ma, nie ma. Jed jednego razu mi papierosy zabrali, ale, ale nic więcej.
By mi wysmarowali drzwi pastą.
Czyli jest strach, jest strach po prostu.
Tak, jest. Ta, takie rzeczy się dzieją.
Ogólnie to powiem, jak kiedyś obchodziłam, no to szłam po cukierki do takiego domku. Powiedzieliśmy cukierek albo psikus, no i oni ogólnie nam jajkiem rzucili i miałam całą głowę w jajku.
Z żadnych takich sytuacji nie Ja rzucam, no ja rzucam albo rozdaję cukierki, no.
Ty rzucasz? Cukierek czy psikus na koniec?
Psikus.
Cukierek.
Eee, psikus.
Cukierek.
No, cukierek.
Psikus.
Cukierek.
Psikus. Psikus.
Cukierek.
Cukierek.
Dobrze.
Psikus.
Cukierek.
Dobrze.
Cukierek.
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 Zdecydowanie cukierek.
Czemu nie cukierek?
My tylko apelujemy, żeby dzieci nie brały cukierków od obcych. Dziękuję.
Tak? Dobra.
Ma pan cukierka?
Nie mam niestety.
Jak szkoda.
Co, i będzie psikus. Jak widać, ludzie raczej entuzjastycznie podchodzą do Halloween i coraz częściej praktykują zwyczaje z nim związane. A wy co o tym sądzicie? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach i standardowo zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Do zobaczenia.